Witajcie! Wielkość w pewnych okolicznościach, wbrew obiegowej opinii, ma znaczenie. Wracamy po prawie rocznej przerwie z nowym odcinkiem, a w nim dowiecie się, czy Polska może pochwalić się długimi trasami narciarskimi, a jeśli tak, to gdzie się one znajdują. A zatem jedziemy! Przy typowaniu naszych najdłuższych rodzimych stoków posiłkowałem się informacjami zamieszczonymi w internecie, na stronach ośrodków narciarskich, a ponadto starałem się samodzielnie weryfikować podane wiadomości. Numer osiem. Świeradów Zdrój, województwo dolnośląskie. Mieszczący się tam ośrodek Ski and Sun może pochwalić się trasą zjazdową o długości dwa tysiące trzysta metrów, czyli w rzeczywistości o sto metrów krótszą niż jest to podawane na oficjalnej stronie ośrodka. Różnica wysokości między najwyższym i najniższym punktem stoku to około czterysta trzydzieści metrów. Najtrudniejszą jest pierwsza, około kilometrowa część zjazdu oraz końcowy etap wynoszący mniej więcej sześćset metrów. Środkowa część trasy to spore wypłaszczenie, dlatego warto wcześniej odpowiednio się rozpędzić, by zjazd nie zmienił się w na przykład biegi narciarskie. Numer siedem. Karpacz, województwo dolnośląskie. Ośrodek w Karpaczu o nazwie Karpacz Ski Arena oferuje trasę o długości dwa tysiące trzysta metrów, zaczynającą się na tak zwanej kopie pod samą Śnieżką. Zjazd zaczyna się na wysokości tysiąc trzysta czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza i wiedzie aż do Karpacza, kończąc się na dolnej stacji na poziomie osiemset dwadzieścia trzy metrów nad poziomem morza. Na samą górę wjedziemy wygodnym wyciągiem o nazwie Zbyszek, składającym się z czteroosobowych kanap. I jak to zazwyczaj bywa, pierwszy etap jest stromy, a następnie zjazd łagodnieje, by na samym jego końcu stanowić dobry stok dla dzieci i początkujących. Numer sześć. Krynica Zdrój, województwo małopolskie. Kolejnym punktem jest stacja narciarska Jaworzyna Krynicka, leżąca na wschodnim zboczu góry. Ośrodek umożliwia pokonanie około dwa tysiące czterystu metrów bez konieczności ponownego wjazdu na górę. By tego dokonać, należy najpierw wjechać na szczyt góry znajdujący się na wysokości około tysiąc sto metrów nad poziomem morza sześcioosobową gondolą. Następnie wybrać niebieską trasę numer trzy, która po pokonaniu sześciuset pięćdziesięciu metrów zmienia się w czerwoną trasę numer jeden, prowadzącą już na sam dół. Szlak zjazdowy jest malowniczy, wiedzie przez las, by następnie odkryć przed zjeżdżającym wspaniały widok na pasma górskie Karpat Zachodnich. Numer pięć. Szczyrk, województwo śląskie.
Przenosimy się w Beskid Śląski do ośrodka Skrzyczne, gdzie najdłuższą trasą zjazdową, trzy tysiące trzysta metrów, stanowi tak zwana kaskada, która rozpoczyna swój bieg na szczycie Skrzycznego wynoszącym tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Trasa jest zdecydowanie najbardziej wymagająca w pierwszym etapie zjazdu, by następnie połączyć się na dłuższą chwilę z niebieską trasą widokową Ondraszek i przejść w łagodniejszy fragment w dolnej części wzniesienia. Zjazd kończymy na wysokości pięćset trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza. Z powrotem na górę dostaniemy się w dwóch etapach, korzystając z czteroosobowej kanapy. Pierwszy z wyciągów, jadąc z początkowego punktu ośrodka, dowozi nas do stacji Jaworzyna. Drugi z wyciągów już na samą górę, na szczyt Skrzycznego. W pierwszym etapie będziemy mieli przyjemność podziwiać majestatyczny widok na Beskid Śląski, by następnie wjechać między świerki. By móc pokonać całą trasę, należy udać się do Szczyrku w okresie styczeń-luty, kiedy jest największa szansa na śnieg w niższych partiach góry. Numer cztery. Również Szczyrk, województwo śląskie. Nowo przebudowany i otwarty ośrodek Szczyrk Mountain Resort zmienił oblicze dawnego ośrodka narciarskiego, również pod względem długości oferowanych tras narciarskich. Bazując na informacjach znajdujących się na stronie szczyrkowskiej kropka p l, najdłuższą trasą, bo wynoszącą aż cztery tysiące sto sześćdziesiąt metrów, pojedziemy łącząc niebieską trasę świerkową, zaczynającą się u szczytu Małego Skrzycznego, z drugą niebieską trasą, Szczyrkowska dwa. W sumie ich przewyższenie to sześćset dwadzieścia metrów. Trasa biegnie aż do stacji dolnej Szczyrk Mountain Resort. Alternatywnie można wybrać zamiast Szczyrkowskiej dwa o około jeden kilometr krótszą niebieską trasę turystyczną lub czerwoną malinową i dojechać ostatecznie do stacji Solisko, położonej sześćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Stamtąd wjedziemy choćby na wierch pośredni lub z powrotem na Małe Skrzyczne sześcioosobowym krzesełkiem. Numer trzy. Korbielów Pilsko, województwo śląskie. Korbielów Pilsko to już kolejny przykład wyjątkowo długiej trasy narciarskiej z województwa śląskiego. By rozpocząć zjazd ze szczytu Pilska, usytuowanego na wysokości tysiąc czterysta pięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza, należy wjechać na górę najpierw dwuosobowym wyciągiem krzesełkowym, by następnie na hali Szczawnicy przesiąść się na orczyk, który nas dowiezie na halę Mizową, skąd kolejnym orczykiem dostaniemy się w okolice szczytu góry. Pokonanie trasy liczącej sobie w przybliżeniu cztery tysiące czterysta metrów będzie możliwe dzięki połączeniu czerwonej piątki, niebieskiej szóstki i czerwonej jedynki, wiodącej bezpośrednio do Korbielowa. Numer dwa. Szklarska Poręba, województwo dolnośląskie.
Ośrodek Ski Arena Szrenica w Szklarskiej Porębie ma do zaoferowania jedną z najdłuższych tras narciarskich w Polsce. Mowa oczywiście o czerwonej trasie numer dwa, noszącej nazwę Lollobrigida, której długość wynosi aż cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery metry. Zjazd rozpoczynamy u stóp Szrenicy na wysokości tysiąc trzysta dziesięć metrów nad poziomem morza. Z początku towarzyszy nam widok na panoramę Sudetów. Później zaczyna się las świerkowy. Różnica poziomów wynosi sześćset dwa metry. Trasa, choć malownicza, jest dość trudna i może stanowić wyzwanie dla początkujących narciarzy i snowboardzistów, szczególnie w początkowej fazie zjazdu. Numer jeden. Zakopane, województwo małopolskie. Kasprowy Wierch. Czy miano najdłuższej trasy narciarskiej w Polsce mogło przypaść innemu szczytowi? Na Kasprowy Wierch dostaniemy się oczywiście jadąc z dolnej stacji kolejki. Jazda będzie podzielona na dwie części. Z Kuźnic do Myślenickich Turni, a następnie bezpośrednio na szczyt Kasprowego, usytuowany na tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym metrze nad poziomem morza. By pokonać aż pięć tysięcy czterysta metrów z różnicą wysokości wynoszącą dziewięćset dwadzieścia siedem metrów, wyruszamy oczywiście z Kasprowego Wierchu, by dojechać następnie do Kotła Goryczkowego i finalnie do Kuźnic. Najwyższy fragment trasy należy do najbardziej wymagających odcinków narciarskich w Polsce. Dlatego odpowiednie przygotowanie i umiejętności są kluczowe, również z uwagi na częste oblodzenia na trasie. Aby pokonać jej całość, trzeba trafić na bardzo dobre warunki zimowe. Sztuczny śnieg nie pomoże, gdyż trasa znajduje się na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli znacie inne długie trasy narciarskie w Polsce, piszcie w komentarzach. Będę wdzięczny za łapki w górę i subskrypcję. Tymczasem do następnego razu.